Kolejnym miejscem, które zostało dodane w Tachospeed Expercie, jest ewidencja. Znajdziesz pomiędzy widokiem interaktywnym i delegację. Tutaj wybierasz sobie interesujący Cię rok, interesujący miesiąc, klikasz przycisk odśwież, a program analizuje i dokładnie wskazuje informacje na temat urlopu, który kierowcy jeszcze posiadają, informacje na temat systemu czasu pracy, informacji na temat okresu rozliczeniowego, etatu i dokładnych parametrów związanych z ewidencją czasu pracy kierowców. We wcześniejszym materiale pokazywałem Ci, jak w prosty sposób importować i eksportować plik z Excela. Widzisz nasze wprowadzone zmiany dotyczące systemu czasu pracy, etatu, okresu rozliczeniowego zostały zapamiętane i poprawnie wskazane w tym miejscu. Dalej, tak jak to już miałeś okazję do tej pory pamiętać, możesz sobie przejść, klikając w ołówek na wysokości konkretnego kierowcy, do ewidencji, którą tak dobrze znasz. Akurat tu mamy pana, który nie ma danych za luty, więc wybierzmy sobie naszego pana drogowego Ludwika, któremu notabene wprowadzaliśmy 2 dni chorobowego pod koniec lutego. Klikam na jego wysokości w ołówek i mam dokładnie opisaną jego ewidencję czasu pracy ze swoją drogą z wspomnianym chorobowym. Nadal mogę sobie zrobić wydruk ewidencji, nadal ten wydruk ewidencji mogę sobie zapisać, mogę wydrukować, nic się tutaj nie zmieniło. W dalszym ciągu mam możliwość wygenerowania mu wynagrodzenia brutto. Ale jaką masz korzyść z tego miejsca? Popatrz, mamy 44 kierowców i do tej pory musiałeś wchodzić do ewidencji czasu pracy, czyli na przykład z poziomu widoku kalendarza, wybierać interesujący Cię okres, załóżmy, niech to będzie luty, pobierać dane i każdemu kierowcy cyklicznie klikać wydruk ewidencji, zapisz, drukuj, zmieniać kierowcę na następnego, pobierać dane, znowu klikać wydruk ewidencji, zapisz, ewentualnie drukuj i tak 44 razy. Teraz wystarczy, że będąc w ewidencji, w nowej opcji, w prawym dolnym rogu, jeżeli klikniesz sobie raport indywidualny, to dla każdego kierowcy, dla którego zaznaczyłeś tutaj koło jego imienia i nazwiska checkbox, wygenerujesz szczegółową ewidencję pracy, identyczną jak do tej pory. Odhaczę część kierowców i klikam raport indywidualny. Dla wszystkich, którzy mają ptaszkę, czyli dla niespełna 40, program teraz tworzy indywidualnie ewidencję pracy.
Czyli to, co zajmowało Ci dużo czasu, czyli każde to kliknięcie, załóżmy tak plus minus kilku przycisków razy x kierowców, teraz wykonujesz po prostu klikając raport indywidualny. Czyli skupiasz się na tym, żeby zaimportować dane kierowcy, uzupełnić jego dane o ewentualne nieobecności, dopisać czynności ręcznie, jeżeli takowe miały miejsce, a nie zostały zapisane na karcie kierowcy w tachografie. I następnie wystarczy, że sobie te dane w nowym polu odświeżysz, zrobisz ewidencję indywidualną i masz wszystkich kierowców ewidencję zrobioną. Zaznaczając sobie raporty wygenerowane zbiorczo, wybierzemy wszystkie ewidencje dla naszych kierowców i teraz jak w dowolnym miejscu tego niebieskiego pola klikniesz lewym przyciskiem myszy, masz możliwość zapisania sobie wszystkich tych ewidencji do pliku PDF, ewentualnie innego formatu lub wydrukowania. Możesz sobie podglądać te poszczególne ewidencje z poziomu właśnie okna, w którym się znajdujesz, po prostu dwukrotnie klikając daną ewidencję lub przewijając się w tym miejscu pomiędzy kolejnymi ewidencjami. Wybór należy do Ciebie. Kolejne ogromne przyspieszenie Twojej pracy dzięki temu, że raporty są robione indywidualnie. Możesz sobie również dla wszystkich kierowców wygenerować taki raport zbiorczy. Wygląda on następująco. Czyli wszelkiego rodzaju informacje dla moich kierowców dotyczące ilości przepracowanej godzinowo pracy, ilości nadgodzin, dyżurów itd. Możesz sobie tutaj na kilku kartkach A4 zebrać wraz z nieobecnościami i wydrukować. Czyli innymi słowy, widok, który tutaj widzisz, jest możliwy do wydruku. Również jest możliwość wygenerowania sobie raportu kontrolnego czasu pracy i zweryfikowania wszelkich naruszeń, które by powstały w miesiącu luty, bo taki wybraliśmy, 2023 dla wybranych przez Ciebie kierowców. Ogromne przyspieszenie Twojej pracy.